Hej, cześć, witajcie, z tej strony Calak, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. A dzisiaj jest ze mną Skwara.
Siema!
I dzisiaj zagramy sobie w nową serię na kanale. Sorry, że nie było tak długo filmów, no ale komplikacje. Po prostu komplikacje. Ale zostawcie łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnych filmów. A my już przejdziemy do gry. Tylko niech nie szybko.
Tak, tak się rozładuje, zostawcie też łapkę w górę, bo na to jest zła nowa Joda.
Dokładnie.
I ona się ma
I go brzuszek rozboli.
Tak. Bo rozbolał tak jak
Jest 58! Zostawcie łapkę w górę, to będzie 60.
Tak,
Dzień, zostawiliście łapkę w górę! Tak, tak. Czemu teraz jak patrzę na chmury, to widzę Baby Yodę. Za dużo memu. Jakie...
jest, nie wywaliło nas!
Dobra.
Nie było, nie wywaliło nas.
Dobra, lecimy! O! Uuu! Nie, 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 nie! Ale chłopy, ale chłopy. Dobra, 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 dobra. Ła, ła, spadłem.
Ja jestem.
A sobie se spadają. No nie, zrzuciło mnie. Chłop mnie zrzucił. Ja nawet nie mogłem się ruszyć i od razu spadłem.
Ja jestem na następnym.
Serio? Ja zaraz będę może... Hop, dobra, jestem.
To jest najbardziej specjalna mapa.
Ja nigdy jej nie lubiałem. Skacz! Jestem też na przedostatnim. Ostatni! O nie, nie, proszę was, chłopy, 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 nie, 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 spadłem.
No i
Hyc.
to mnie
Nie, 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 spadłem. Hyc.
jednak
Aha. Aha. To ja tego nie przejdę, niestety, widzowie.
ale
Nie, dobra, nie przejdę tego, spadłem. Nie cierpię tej mapy po prostu. To jest najgorsze. Ale nikogo nie ma na tym poziomie. Każdy przeszedł ten poziom. Mnie tylko. O, mi się tylko nie udało. Ja chyba w tą grę nie grałem z... Nie wiem. 4 miesiące? Jesteś?
A która jak przyszedłem chyba ostatni, to ktoś tam wszedł.
A ja już byłem no, tak blisko, byłem ostatni, ale...
Dobra, wychodź.
No wychodzę, wychodzę. Nie przeszedłem ani jednego poziomu. Ja też.
Siedź.
Dobra, dawaj gotowość po prostu.
Będę
Uuu. Ale przecież już nas wczytuje.
Ale ode mnie nie trzeba.
A ciebie też wczytuje?
Tak.
A, to dobrze.
Jak teraz
54, zostawcie łapkę w górę, to jedna osoba. No i zostawili w dół. Zostawili w dół, no bo odszedła jedna osoba.
no i
Zostawcie w górę łapkę. Będzie mi miło.
trzeba, żeby było właśnie 60 subów albo 53. Albo 52.
O nie, zostawili dwie łapki w dół. Nie, trzy łapki w dół. 4 łapki w dół. Zostawcie 10 łapek w górę. 11 łapek. Tak, tak, zostawiają łapki, zostawiają. Jeszcze jedna. Tak, będzie chyba następny odcinek.
Będzie następny odcinek.
Chyba tak. Dobra, jesteśmy już w grze. Okej, jesteśmy w grze, ja się już cieszę. Trochę nas wczytywało, ale lecimy z tym koksem. Też jestem na koniec. To nie tak, że nas jako pierwszych dobrało, a i tak ten. I spadłem, i spadłem. Ja też. Jestem od razu. Tak. Tuż. O, pierwszy, jestem przed tobą.
O nie, nie, dobra, nie przejdziemy tego razem.
Nie.
Tak. Jednorożca oglądam.
Oglądam jednorożca.
Oglądam jednorożca, rożca.
Ja
Jakieś trofeum dostałem.
A ja... Co to widziałeś na rundę?
No, za zagranie rundy ze sezonie drugim.
To nie za pięć.
Nie, nie wiem, to nie było za to. To nie było za to.
O, znowu Big Fan.
O, co to jest?
Nie było, mówię znowu dla
Co to jest? Co to jest?
Nowa mapa.
Ja w to nie grałem, ale to chyba będzie trudne.
No czemu?
O nie, spadłem.
A ja akurat...
O nie, spadłem. A już tak dobrze się... No nie, spadłem.
O, ej, przejdę następny. O Jezu. No nie!
Przeszedłem. Szybcio. Teraz drugi. Dobra. Drugi przeszedłem. To ty tego nie widziałeś?
Ja to jest taki różowa wygląda, tak?
No tak.
A tam to logo.
No i spadłem. Dobra. Nie, już się kwalifikują osoby, ja nie przejdę. No nie, przez to spadłem coś.
Dobra, najwyżej będziesz ginął. Ja patrzę na
Tak? No. No bo mnie cały czas...
Tak?
Dobra, dajesz?
Kwadratem.
Ja cały czas to robię.
Wyszedłem po prawej.
Nie, dobra, nie przejdę. Trudno.
To będziesz na mnie patrzył.
Będę ciebie oglądać, ale to nie to samo. Hop, hop, hop. I teraz nikt nie dojdzie, ja dojdę.
Dobra, teraz możesz mnie po prostu komentować, okej?
Dobra. Jestem tam w rogu. Jako pierwszego mnie zrzucili, ale ham. Ale mięso z nich.
Dobra, ja chyba
Tu, tu, tu.
teraz nie, bo to...
Co?
Nie, najgorzej.
A to jest to, dobra.
Że ona jest zawsze
Prawie zawsze.
prawie, ale nie
Ja najbardziej chyba lubię ogony.
no ja. Jak coś to jest gra w pamięć.
Dobra, oglądam cię, lecisz? Ej, ale ty wiesz, że tam mogłeś przeskoczyć i byś był pierwszy. A? A ile możesz osób mieć, Max, bo... No, ile? Zero. Zero.
To włączyłem
A. No bo ja też tego nie mam. No prawie byś spadł i byś już chyba nie mógł zrób.
Ale żyję.
To mnie kiedyś pomogło wygrać, bo mnie to odepchnęło i przeleciałem cały...
To jest dobre, ta mapa jest teraz...
Skąd wiesz, może się zbagowało. A widzisz, że jak tego nie No i nie przeszedłeś. Więc my wychodzimy i lecimy z następną rundą. Coś tam dostanę, jakieś punkciki, tak, super. Zagramy sobie teraz ostatnią rundę. Jak chcecie więcej tego, to zostawcie łapkę w górę.
Stawcie łapkę w górę, a ja Nie wiem, pokonam do
I tak gotowości nie masz. Czemu jesteś gołym lasem? O, już nie. Jesteś jednorożcem. Jesteś dziewczynką. <laughs>
Jesteś potworem, który nie i ciekawy
Dokładnie, w ten róg.
ogon.
Bo jestem wilkiem, ale sobie czapkę wziąłem od leśniczego.
To nie było, że jesteś wilkiem, to znowu
<laughs> To nie tak, że lepiej zakryć ogon i nogi zamiast zamiast głowy. Bo ogon...
Tak, że ja się może wrzucić
Ja wiem gdzie.
głowę.
Jeszcze dwie łapki w górę, dwie łapki w górę. Dajecie i subika z dzwoneczkiem.
Nie, nie, nie. Nie w dół łapki, nie.
W górę, w górę, w górę. Słyszysz? O, dziękuję.
A dobra. Wcale nie dali w
No wiem. Przez was niektórzy nie grają.
Cześć, to pewnie znowu ja będę. No przegramy, bo
Na razie idzie mi dobrze. Już nie. Ach, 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 dobra, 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 dobra. Przeszedłem. Teraz się zamieniamy.
teraz
Drugi przeszedłem. O nie, spadłem. Po raz pierwszy spadłem. Po raz drugi spadłem. Nie. Dobra, przeszedłem. Trzeci. O nie, ty jesteś obok mnie. A. Ja? Co? Co? Ja też to robię.
Tyn, tyn. A nie, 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 odwrót! Ja se patrzę. Co?
A ty?
Ja chyba nie. Albo? A nie! Dobra, przejdę, przejdę, przejdę. Dobra. I... Już. Qualification. Czerwony, czerwony, czerwony biegnie.
Oglądam jakąś zwierzę, która ma
Nie wiem. O, widzę czerwonego, który chyba przejdzie. Tak. Biegnie czerwony, biegnie, biegnie. Ej. W ogóle kumasz, że jakiś chłop kiedyś grałem, ja chyba kilka miesięcy temu, i jakiś chłop został i tańczył jakąś emotkę przed, jak to się nazywa? Przed tym do zaliczania. I nie popatrzył na ten, jaki jest licznik, i ja byłem ostatni, wszedłem tam, on nie zdążył i ten.
Tak. Dobra.
A tam, ej, obok mnie jest jakiś z brodą w ogóle, który spadł. Tu, tu.
A ja jestem...
Widzę cię, widzę cię.
No. No tak, to będzie następne. Zostawcie łapkę w górę.
Ogony! O nie! Czy to musi być zawsze?
No wiem, zawsze już. Nigdy nie miałem takiego, jak grałem, to robiłem. Ale przynajmniej zrobili to lepsze, bo teraz nie trzeba
Ale ja nie przejdę tego ostatniego. Przejdę wszystko, tylko nie to ostatnie. Nie wiem. Nie, nie ma finału, bo... Aha, aha, chłop mnie, nie ma mnie, nie ma mnie. Chłop mnie na pierwszym. Chłop mnie zrzucił na pierwszym. Biegłem, biegłem, nie? I chłopy się tak pchali na mnie, że spadłem. I tak jak spadniesz tu, to się nic nie stanie. Na razie, ale ja mówię tu. A! To jednak jest na czas. To jednak jest na czas. No nie widzisz, że jak tu się podnosi ta woda?
No ale wcześniej mówili, że na 6, więc nie wiem. Dobra, my wychodzimy i się żegnamy. Wbiję następny poziom? Nie, bo po co? Więc co? To by było na tyle z tego odcinka. Ze mną był Skwara. A ja się z wami żegnam. Na razie i pa pa!